News na dziś. Afera w polskim internecie. Sylwester Wardęga ujawnił szokujące fakty związane z czołowym polskim youtuberem znanym jako Stuu. Z filmu Wardęgi wynika, że Stuu w 2014 roku korespondował z trzynastolatką, proponując jej spotkania oraz wysyłając wiadomości o charakterze erotycznym. Do kolejnych incydentów miało dojść w sierpniu 2017 roku. W kontekście tej sprawy zostali również wspomniani inni znani youtuberzy. Głos w sprawie zabrał również premier Polski Mateusz Morawiecki, który poinformował, że nie ma zgody w polskim państwie na pedofilię. Doniesienie do prokuratury w tej sprawie złożył wczoraj sam wiceminister sprawiedliwości Piotr Cieplucha. Na specjalnie zwołanej dzisiaj konferencji prasowej do Pandora Gate odniósł się również minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro. Ministerstwo Sprawiedliwości poinformowało, że prokuratura okręgowa w Warszawie niezwłocznie wszczęła już śledztwo. Niebawem ma pojawić się materiał Konopskiego, który przedstawi nowe wątki i zamieszanych youtuberów.